Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W czasie wieczerzy z uczniami Jezus wzruszył się do głębi i tak oświadczył. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda. Spoglądali uczniowie jeden na drugiego, niepewni, o kim mówi. Jeden z jego uczniów, ten, którego Jezus miłował, spoczywał na jego piersi. Jemu to dał znak Szymon Piotr i rzekł do niego: kto to jest? O kim mówi? Ten, oparwszy się zaraz na piersi Jezusa, rzekł do niego: Panie, któż to jest? Jezus odparł: To ten, dla którego umoczę kawałek chleba i podam mu. Umoczywszy więc kawałek chleba, wziął i podał Judaszowi, synowi Szymona Iskarioty. A po spożyciu kawałka chleba wstąpił w niego szatan. Jezus zaś rzekł do niego: Co masz uczynić, czyń prędzej. Nikt jednak z biesiadników nie rozumiał, dlaczego mu to powiedział. Ponieważ Judasz miał pieczę nad trzosem, niektórzy sądzili, że Jezus powiedział do niego: zakup, czego nam potrzeba na święto, albo żeby dał coś ubogim. On więc po spożyciu kawałka chleba zaraz wyszedł, a była noc. Po jego wyjściu rzekł Jezus: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym. I to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Będziecie mnie szukać, ale jak to Żydom powiedziałem, tak i teraz wam mówię, dokąd ja idę, wy pójść nie możecie. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, dokąd idziesz? Odpowiedział mu Jezus: Dokąd ja idę, ty teraz ze mną pójść nie możesz, ale później pójdziesz. Powiedział mu Piotr: Panie, dlaczego teraz nie mogę pójść z tobą? Życie moje oddam za ciebie. Odpowiedział Jezus: Życie swoje oddasz za mnie. Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, kogut nie zapieje, aż ty trzy razy się mnie wyprzesz. Oto słowo Pańskie. Zobaczcie, Piotr próbuje kontrolować sytuację.
Jeden z was mnie wyda. On od razu daje znaki Janowi, weź tam rozkmin, który to jest. Ja muszę wiedzieć, kto tutaj wśród nas jest zdrajcą. I się nie dowiaduje. Ja oddam za ciebie życie. Trzy lata słuchał tego słowa. Trzy lata pracował nad sobą bardzo usilnie. I po tych trzech latach okazało się, że w zasadzie niewiele zrozumiał. Myślał, że to od niego wszystko zależy. I na samym końcu usłyszał ostatnie słowa, jakie słyszy Piotr. Wydasz mnie. Zaprzesz się mnie. Nie dasz rady kontrolować sytuacji. I Bóg to dopuścił, pokazał mu tak naprawdę, jaka jest jego miłość, jaka jest jego gorliwość. Bóg dopuszcza nasz grzech, aby nam pokazać, kim w sercu jesteśmy. Można by rzec, że musi się wypełnić święty Piotr w tobie. Musisz mieć taki moment, w którym zobaczysz, że twoja wiara jest słaba, że twoja miłość jest kiepska, żebyś, żebyś zrozumiał, jak Bóg cię kocha, żebyś tego doświadczył. Będą ludzie, którzy ciebie nigdy nie zrozumieją. Będą ludzie, którzy będą ciebie prześladować do końca życia. Będą ludzie, którzy mają tak naprawdę misję ciebie niszczyć. Chrystus powiedział do swojego ucznia, do Judasza, co masz uczynić, czyń prędzej. To jest jakby misja. Bóg dopuszcza takich ludzi. Pozwala, aby oni istnieli. To nie jest ich wina. Oni inaczej nie potrafią. Inaczej nie potrafią. Słowo mówi, w Judasza wszedł szatan. On był zniewolony, on nie potrafił wyrzucić z serca nienawiści, pogardy. Nie potrafił. I my, chrześcijanie, chrześcijanie, Mają misję wobec takich ludzi, aby ich zbawić, kochać ich, oddać za nich życie. Będą ludzie, którzy będą mieli misję wobec ciebie, aby ciebie zabić, aby ciebie zniszczyć, aby tobą gardzić. I ty masz misję wobec takich ludzi, kochać ich, oddać życie za nich. Proś Ducha Świętego. Bo zobacz, nie dasz rady. Piotr próbował to po swojemu kontrolować i, i próbował po swojemu kochać. I nie dał rady. Dlatego proś Ducha Świętego, bo tylko On może ci w tę noc dać taką moc.